Hejiii wszystkim, z tej strony Karolcia i jest wieczór, niedziela, ale dopiero mam czas, żeby otworzyć. Tak więc oglądam sobie Akademię Pana Kleksa. Bo zrobiłam lekcję i zrobiłam na ten. So, będziemy otwierać. Dzień numer 15.
O, więc mamy już ostatnią saszetkę z tej góry. O, czekajcie. Dobra, zrobimy tak. I jest to.
Braciak, maluśka, patrzcie, jakie to słodkie. On ma taki malutki smoczuś. Tu się nie da się go wyciągnąć, ale jest so cute i też można mu czuć główką, bo i można, więc później. Tu ma Reese's Pieces i tutaj ma Reese's Pieces też. Także malusiek, malutki braciak. Jest so cute. Tutaj też ma takie kółeczka jak z Reese's Pieces. I no i wiecie, no i tak on wygląda. I ma też takiego koczka, ale jest so cute i bardzo mi się podoba. Także na dzisiaj to w sumie tyle, bo nie mam za bardzo teraz czasu, muszę iść spać. Także, ale mamy tak, więc mamy tego maluśka i dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. I także pa pa. Zobaczcie, jakieś tu słodziaki. Nie.